Dzień dobry kochani, Mariusz Szczecina z Akademii Pianina cleverkid z portalu cleverkid.pl. Witam Was bardzo, bardzo gorąco. W tej krótkiej lekcji pokażę Ci trzy sposoby, w jaki sposób możesz zaakompaniować lewą ręką piosenkę, którą stylizujesz na styl country. Przejdziemy sobie krok po kroku, dlatego koniecznie zachęcam Cię do tego, abyś grał, grała razem ze mną, siadaj za swoje klawisze i będziemy razem przechodzić przez cały proces. Ale wcześniej z wielką dumą ogłaszam, że do naszego dużego kursu aranżacji od podstaw został dołączony dział country. Dział, w którym poznasz poszczególne narzędzia, które stylizują piosenkę na country oraz pokazuję Ci również na konkretnym przykładzie, w jaki sposób możesz wrzucić te narzędzia do linii melodycznej dowolnej piosenki. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, zainteresowana, podlinkuję poniżej. Dobrze kochani, a więc bierzemy się do roboty. Prosta analiza, mamy metrum 4 czwarte, a więc to oznacza, że między jedną kreską taktową a drugą kreską liczymy do 4, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Pamiętajmy o tym również, że mamy rytm swingowy, prawda? A więc to nie będzie raz i dwa i trzy i cztery, tylko to będzie raz i dwa i trzy i cztery. Ważne, żebyśmy o tym nie zapomnieli. Dobrze, przy tych nutkach mamy również takie malutkie nutki, które są przed nutkami. Do nich za chwileczkę wrócimy. Zagrajmy sobie je na razie bez tych małych nutek, bez przednutek. Uwaga. Raz i tutaj mamy triolkę, czyli ona jest grana na cały raz. Raz i dwa i trzy i cztery i. Ok? Druga część. Raz i dwa i trzy i cztery i. Czyli różnica między tymi dwoma taktami jest tak naprawdę w końcówce, prawda? W pierwszej części idziemy do góry, a w drugiej części idziemy na dół. I teraz ta sama zasada będzie dla akordu F-dur. Uwaga. Raz i dwa i trzy i cztery. Druga część raz i dwa i trzy i cztery i. Dobrze, jak już mamy to opanowane, to wprowadzimy sobie przednutki, czyli teraz nie będzie raz i, tylko to będzie raz, raz. Ok? Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Przy F jest dokładnie to samo. Gramy sobie tu. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Ok? Czyli zagrajmy sobie jeszcze raz całość dla prawej ręki. F, Doskonale. To przechodzimy teraz do części właściwej, czyli do sposobów gry dla lewej ręki. Uwaga, pierwszym sposobem jest sposób z typu stride, a więc będziemy grać sobie, jeżeli mamy akord C-dur, to gramy sobie prymę oraz prymę i tercję. Dla każdego akordu, prawda? Czyli będziemy mieć taki styl. F. Dobrze. Możemy sobie to zmodyfikować, dodając tak zwane quick five, czyli będziemy mieć raz, dwa i trzy, cztery. To I jest zawsze piątym dźwiękiem zbudowanym na bazie prymy tego akordu, czyli jak mamy C-dur, to to będzie kwinta tego akordu. I raz, dwa, i raz, dwa. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, żeby na tym quick five, czyli na I, pedał był podniesiony do góry, ponieważ nie chcemy, żeby on się zlał z pozostałymi dźwiękami. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Ok? Przy F będzie dokładnie to samo. I raz, i dwa, i raz, i dwa. Uwaga. I raz. Doskonale. I ten styl możemy wprowadzić do niemal każdego akordu na klawiaturze. Kolejnym sposobem, sposób drugi już tym razem, tam był pierwszy A i pierwszy B. Sposób drugi to jest zastosowanie Quick Five, ale troszeczkę w innej odsłonie. Zobaczmy. Raz i dwa. Tutaj gramy już dźwięki całego akordu. I trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i. Ok? Przy F będzie to samo. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i. Zagrajmy sobie całość. Bardzo fajnie brzmi, prawda? Bardzo ciekawa stylizacja. No i jest jeszcze sposób trzeci, chyba mój ulubiony, szczególnie dlatego, że to jest sposób, który pozwala nam grać, szczególnie wtedy, jeżeli nasze dłonie zbliżają się niebezpiecznie blisko do siebie, czyli istnieje ryzyko tak zwanego clashingu, czyli zachodzenia dłoni na siebie. Wtedy, jeżeli linia melodyczna schodzi nisko, wtedy musimy lewą ręką troszeczkę zakombinować, żeby zrobić miejsce dla prawej ręki. I zobaczmy, jak to będzie brzmiało.
Czyli jest to granie pojedynczymi dźwiękami. Ja gram 5, 1, 3, 1, oktawa wyżej. Przy F będzie to samo. Ok? Spróbujmy sobie to zagrać. Doskonale. I tym sposobem możemy również tworzyć inne kombinacje dźwięków. Na przykład, prawda? Zachęcam Cię do tego, żeby popróbować swoich własnych kombinacji opartych właśnie na akordach. Na tym podstawowym akordzie trójdźwiękowym. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli lekcja Ci się podobała, mam nadzieję, że tak, proszę subskrybuj ten kanał, naciskając również dzwoneczek, wówczas otrzymasz informacje o moich kolejnych lekcjach, które mam nadzieję pomogą Ci grać bardziej efektownie na klawiszach. A jeżeli chciałbyś, chciałabyś więcej, zapraszam Cię bardzo gorąco do mojego kursu improwizacji pentatonicznej. Podlinkuję link poniżej w opisie. To wszystko na dzisiaj. Trzymaj się, cześć i do następnego razu.